Siemanko, z tej strony znowu ja, Agnieszka, żona Piotra, i wjeżdżam z kolejnym przepisem śniadaniowym. Ostatnio robiłam owsiankę, dzisiaj będzie musli orzechowe. Zaczynamy od kubka płatków owsianych. Właściwie to półtora kubka. Wszystko wrzucamy na blachę i będziemy to podpiekać. Więc mamy trochę płatków owsianych górskich. Do tego również półtora kubka płatków żytnich. Następnie idą pestki dyni, jeden kubek. Słonecznik, znowu jeden kubek. Teraz płatki migdałowe, znowu jeden kubek. Porcja jest masywna i serio taka jest, ale na naszą rodzinę tak musi być. Tutaj wszystko się w ilościach słoniowych robi, co i tak starcza generalnie na dwie porcje. Kubek orzechów nerkowca. I chyba z etapu numer 1 jest tyle. To wszystko mieszam ze sobą, żeby po prostu składniki się tak wymieszały w miarę ładnie. I w pierwszym etapie będziemy to piec w piekarniku w temperaturze 150 stopni przez mniej więcej 45 minut, mieszając od czasu do czasu, typu tak co 10 minut. I to jest pierwszy etap. Jak wyjmiemy naszą mieszankę z piekarnika, czekamy, aż to się ostudzi i będą szły składniki numer 2, czyli właśnie te, które do piekarnika mają nie iść, a będą nimi nasiona chia, płatki kokosowe. Tutaj mam orzech laskowy już posiekany, uprażony i żurawina. A teraz jeszcze na pierwszym etapie dodajemy troszkę oleju. Daję tak na oko, na przykład na tą ilość dam 5 łyżek. Jest to olej rzepakowy.
Nie liczyłam, ale to chyba 4 i chyba 5. Serio nie liczyłam. Więc tak to właśnie u mnie wygląda. Niby ma być tyle i tyle, a wychodzi inaczej, ale nie ma znaczenia. No i to wszystko mieszam. Jak się mniej więcej z tą oliwą wymiesza, to ląduje właśnie do piekarnika. A jak się ostudzi, dodaję kolejne składniki. No i to by było tyle. I zaraz powrócimy z upieczonym musli i dodamy resztę.
Ok, a więc mamy upieczone nasze wszystkie składniki. Wystudzone również. Pięknie są zarumienione, jak to widać na przykład po orzechach. Migdały, nerkowca, zresztą pestki dyni, słonecznik tak samo. Ok, teraz dodajemy resztę. A więc leci kubek kokosu, mniej więcej tak pół kubka nasion chia, kubek żurawiny, tutaj mam małą paczkę orzechów, zaraz jak one się nazywają? Laskowe, orzechy laskowe już pokrojone, więc dam całą tą paczkę, to 100 gram. I w sumie to tyle, tak? Żurawina jest, nasionka, suszone owoce. Ok, no to tyle. I w tym momencie po prostu to wszystko mieszam. Jak jest ładnie wymieszane, przenoszę do słoika i gotowe. Można zajadać. A więc dzięki za oglądanie i znowu życzę Wam smacznego.
Zapraszam Was również na stronę Siła Roślin, gdzie z kodem rabatowym SUPERVEGAN10 macie 10% zniżki. Dziękuję za Wasz czas, moc z Wami.